Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, jest 3 maja 2024 roku. Zapraszam na 209. Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia. A dzisiaj w programie. W aptekach rusza pilotaż nowej usługi. Receptura apteczna znów budzi kontrowersje. Lekarze krytykują nowy schemat dawkowania. Nadchodzą zmiany w zakazie reklamy aptek. Atakowana i broniona apteka dla aptekarza 2.0. Po 2 tygodniach konsultacji publicznych i na 2 dni przed wejściem w życie w Dzienniku Ustaw opublikowano ostateczną wersję rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie programu pilotażowego w zakresie usług farmaceuty dotyczących zdrowia reprodukcyjnego. Weszło ono w życie dokładnie 1 maja i teoretycznie od tego dnia w polskich aptekach ruszył pilotaż nowej usługi. Usługi polegającej na tym, że farmaceuta po przeprowadzeniu wywiadu z pacjentką potrzebującą antykoncepcji awaryjnej może wystawić jej receptę farmaceutyczną na preparat z octanem uliprystalu. W praktyce jednak pierwsze apteki, w których taka usługa będzie dostępna, pojawią się za kilka dni lub za kilka tygodni. Najpierw bowiem zainteresowane apteki muszą podpisać umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Od 2 maja miał ruszyć nabór wniosków od aptek, które chcą taką umowę podpisać. Ile potrwa weryfikacja takich wniosków i podpisywanie umów? Tego nie wie nawet sam NFZ. Natomiast doświadczenia aptekarzy z podpisywania umów z NFZ chociażby na wykonywanie szczepień pokazują, że może to być trudny i czasochłonny proces. Jednocześnie trzeba podkreślić, że apteki same zgłaszają się do programu, nie mają takiego obowiązku, a zniechęcać je do tego mogą natomiast wątpliwości dotyczące udziału w programie dziewczyn między 15 a 18 rokiem życia. Ministerstwo Zdrowia robi wiele, by mogły one skorzystać z tej usługi w aptekach bez konieczności zgody opiekuna. Właśnie dlatego usługa ta nie jest przez resort traktowana jako świadczenie czy nawet opieka farmaceutyczna. Innego zdania jest natomiast Naczelna Izba Aptekarska. W wydanym stanowisku samorząd zawodu farmaceuty wskazał, że nie akceptuje takiego podejścia Ministerstwa Zdrowia. Naczelna Rada Aptekarska stoi na stanowisku, że w zaopatrywanie małoletniego pacjenta w produkt leczniczy będący środkiem antykoncepcji awaryjnej, wywiad i ewentualne wystawienie recepty farmaceutycznej na podstawie decyzji farmaceuty wymaga zgody przedstawiciela ustawowego małoletniego pacjenta, czytamy w stanowisku Naczelnej Rady Aptekarskiej. Warto więc podkreślić, że choć Ministerstwo Zdrowia zakomunikowało sukces w postaci wejścia w życie rozporządzenia i uruchomienia pilotażu ułatwiającego dostęp do antykoncepcji awaryjnej z dniem 1 maja, to nijak ma się to do faktycznej dostępności tej usługi w aptekach. A niewsłuchiwanie się resortów w głosy farmaceutów i zignorowanie ich zastrzeżeń jedynie zmniejsza szanse na powodzenie całej inicjatywy. Więcej o tym piszemy na portalu mgr.farm. Zachęcam do lektury naszych artykułów na ten temat. Od kilku miesięcy obowiązują przepisy, które miały uszczelnić system refundacji leków recepturowych. Wprowadzono m.in. kaganiec marżowy ograniczający marżę aptek za wykonanie leku recepturowego. Wprowadzono też limity finansowania surowców wykorzystywanych do wykonywania receptury. Wszystko to miało zmniejszyć wydatki NFZ na leki recepturowe i zlikwidować przypadki wyłudzania refundacji w tym obszarze. I tak też się stało. Jak wynika ze wstępnych analiz, w pierwszych miesiącach obowiązywania nowych przepisów wydatki na recepturę są pięciokrotnie mniejsze. Mimo tych zmian znalazła się jednak w przepisach pewna dziura, którą wykorzystali niektórzy przedsiębiorcy. Nie umknęło to uwadze Narodowego Funduszu Zdrowia, który wydał w tej sprawie niedawno komunikat. A dziura ta dotyczy opakowań leków recepturowych, butelek, tub czy pojemników. Nie są one objęte limitem refundacji, a stanowią element wyceny leku recepturowego. W rezultacie, jak wynika z informacji NFZ, ceny niektórych z nich wzrosły ostatnio nawet 30-krotnie. W ciągu 2 miesięcy tego roku na same opakowania leków recepturowych NFZ przeznaczył 3,2 miliona złotych. Fundusz obserwuje również większe zainteresowanie wykorzystywaniem do wykonywania receptury leków nieobjętych limitami finansowania. Ich ceny również poszybowały w górę. Na przykład za opakowanie Linomagu w płynie wykorzystywanego w recepturze Narodowy Fundusz Zdrowia płaci 302 zł. Tymczasem cena rynkowa identycznego preparatu wynosi niewiele ponad 17. NFZ poinformował, że takie próby naginania przepisów prawa czy celowe zawyżanie cen opakowań, aby uzyskać wyższą refundację na lekach recepturowych, zostały już namierzone przez zespoły analityczne i kontrolne NFZ i będą one podstawą do podejmowania dalszych działań przez fundusz i inne służby. Dokładnie 8 maja kończy się okres przejściowy, jaki lekarze oraz dostawcy oprogramowania gabinetowego dostali, aby wdrożyć nowy schemat dawkowania. Chodzi o sposób zapisu stosowania leku, który lekarz umieszcza na recepcie. Jego standaryzacja jest niezbędna, aby system P1 mógł przeliczyć ilość leku, jaką należy wydać pacjentowi w aptece. Obecnie lekarze mogą przepisywać jeszcze recepty według dotychczasowego schematu dawkowania. Jednak 9 maja w systemie uruchomione zostaną reguły odrzucające próbę zapisu recepty wystawionej w ten sposób. Co istotne, początkowo miało to nastąpić 1 kwietnia, jednak pod wpływem apeli środowiska lekarskiego resort zdrowia wydłużył okres przejściowy właśnie do 8 maja. Okazuje się, że lekarze znowu apelują o przesunięcie wejścia tego właśnie nowego schematu dawkowania. Pismo w tej sprawie do minister zdrowia skierowało Porozumienie Pracodawców Ochrony Zdrowia.
Organizacja ta apeluje też o zmianę szablonów dawkowania przygotowanych przez Centrum e-Zdrowia. Chodzi przede wszystkim o to, że zgodnie z nowym szablonem lekarze mają podawać mililitry zamiast jednostek, np. kropel, i miligramy zamiast saszetek czy tabletek. Medycy nie chcą zmian w tym zakresie i chcą nadal na receptę stosować takie jednostki jak liczba tabletek, kropli, saszetek, kapsułek czy jednostek insuliny. PPOZ twierdzi też, że zaproponowane przez informatyków Centrum e-Zdrowia inne szablony nazewnictwa dawkowania będą całkowicie niezrozumiałe dla pacjentów. W rezultacie może dochodzić do pomyłek, gdy pacjent zamiast w jednostkach będzie miał sobie podawać insulinę w mililitrach. Dlatego Porozumienie Pracodawców Ochrony Zdrowia chce wydłużenia okresu przejściowego i dopracowania nowego schematu dawkowania. A to z kolei nie jest dobra informacja dla aptekarzy, którzy czekają, aż system zacznie w końcu poprawnie przeliczać ilości leków, jakie z recepty rocznej należy wydać w aptece pacjentowi. Zmiany w słynnym artykule 94a prawa farmaceutycznego, czyli zakazie reklamy aptek, są już przesądzone. Pozostaje jedynie pytanie, w którą stronę one pójdą i na ten właśnie temat w najnowszym odcinku programu z cyklu Kwadrans z farmacją rozmawiałem z ekspertem, a ekspertem tym był pan Michał Modro, radca prawny i przewodniczący Komisji Zdrowia i Rynku Aptecznego przy Business Center Club. Rozmawialiśmy o tym, dlaczego właśnie teraz, po 12 latach obowiązywania, resort zdrowia postanowił wziąć na warsztat zakaz reklamy aptek. Rozmawialiśmy też o tym, w jakim kierunku mogą nastąpić zmiany w nim, czy bardziej prawdopodobna jest likwidacja całkowitego zakazu i wskazanie jedynie wyjątków zabraniających określonych form reklamy, czy jednak utrzymanie zakazu, ale poszerzenie listy informacji, jakie apteka mogłaby komunikować do pacjentów. Rozmawialiśmy również o zagrożeniach związanych z możliwymi rozwiązaniami tej sytuacji, ale też o wysokości kar za naruszenie zakazu reklamy aptek. Czy zostanie ona podwyższona? To była naprawdę ciekawa rozmowa. Serdecznie zachęcam do jej obejrzenia. Ekspert zdradził w niej m.in. przebieg spotkania, jakie w tej sprawie odbyło się niedawno w Ministerstwie Zdrowia. Dlatego serdecznie zachęcam do oglądania Kwadransa z farmacją. Przypominam, można go obejrzeć na naszym kanale na YouTube, ale także na stronie mgr.farm pod adresem mgr.farm/kwadrans. Sporo w ostatnim czasie mówi się o aptece dla aptekarza 2.0 i konieczności zmian tej regulacji. Naciski w tym kierunku są bardzo silne, a ich osią jest spór, jaki właściciel aptek Gemini, czyli fundusz Warburg Pincus, wszczął z Polską na podstawie traktatu o stosunkach handlowych i gospodarczych między Polską a USA. Okazuje się, że resort zdrowia poważnie rozważa zmiany w tym zakresie, czego dowodem jest spotkanie, jakie w tej sprawie odbyło się w minionym tygodniu w Ministerstwie Zdrowia. Te ataki na aptekę dla aptekarza 2.0 sprawiły, że samorząd zawodu farmaceuty podjął działania w jej obronie.
Dolnośląska Izba Aptekarska, ale także Naczelna Rada Aptekarska wydały w ostatnich dniach komunikaty, stanowiska w tej sprawie, w których przekonują, że uchylenie apteki dla aptekarza 2.0 będzie mieć katastrofalne skutki dla polskiego rynku aptek. Naczelna Izba Aptekarska zaapelowała do przedstawicieli władzy ustawodawczej oraz wykonawczej, aby nie ulegali oni presji wywoływanej przez duże podmioty prowadzące apteki. W ocenie Naczelnej Rady Aptekarskiej zmiany w tym zakresie mogą wpłynąć negatywnie na interes pacjenta. A o sytuacji wokół apteki dla aptekarza 2.0 będziemy z pewnością więcej pisać już niedługo na portalu mgr.farm, dlatego serdecznie zachęcam do śledzenia nas w najbliższym już tygodniu. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego zapraszam na portal mgr.farm. Tam codziennie przygotowujemy nowe doniesienia na temat tego, co ważnego dzieje się na polskim rynku aptecznym, na polskim rynku farmaceutycznym. Zachęcam także do pobierania naszego magazynu dwumiesięcznika mgr.farm w wersji online, który jest dostępny całkowicie bezpłatnie na stronie mgr.farm/magazyn. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanej majówki, a na kolejny program zapraszam już za 2 tygodnie.